Że jest to sprawiedliwy wynik remisowy 1-1. Myślę, że w poprzednich meczach, które rozegraliśmy, a szczególnie w ostatnim, mieliśmy przykre doświadczenia, przegraliśmy 4-1. Także podchodziliśmy do tego meczu, że tak powiem, z wielkim respektem do Wisły, z tego względu, że jeżeli dasz Wiśle grać, to wyjedziesz z bagażem bramek. Także dzisiaj staraliśmy się zacieśnić pole gry, nie dać im dużo miejsca i przy okazji grać swoje, czyli piłkę dojrzałą i pokusić się o jakieś sytuacje bramkowe, które dzisiaj mieliśmy. Także jestem zadowolony z remisu, bo startujemy od zera.
Dziękuję bardzo i czy mają Państwo jakieś pytania? Proszę bardzo.
Przepraszam, pan powiedział, że jest zadowolony z remisu i z tego, co było, a czy nie ma pan w sobie jednak niedosytu, bo posłać, że ten respekt wobec Wisły był za duży i niepotrzebny, bo Górnik był dziś lepszą drużyną i wydaje mi się, że mógł jednak o to zwycięstwo powalczyć, gdyby się bardziej postarał.
Tak, tylko taktycznie byliśmy przygotowani na to, żeby po prostu nie iść po prostu, tak jak się to mówi, wa-bank z Wisłą, bo jeżeli byśmy poszli na tę sytuację, która miała miejsce może w połowie drugiej połowy, gdzie szliśmy troszeczkę wa-bank z nimi, no, przypadkowa sytuacja może nas stracić bramkę, a później już, jak mówię, wyjeżdża się z bagażem jednego czy drugiego gola. Staraliśmy się od samego początku rozegrać mecz dobry i chcieliśmy grać odpowiedzialnie. Wszyscy zawodnicy mieli za zadanie grać odpowiedzialnie, pilnować swojej pozycji, bo to był pierwszy w zasadzie mecz nasz o punkty, w tym zaczęła się liga. Także te mecze, które rozegraliśmy sparingowe, jednak one mają inny charakter. Tu dochodzi presja, tu dochodzi presja wyniku, kibice. Także w zasadzie przy Słodowym, który jest prawym obrońcą, który to był w zasadzie jego pierwszy poważny mecz, chociaż grał jeden na wiosnę, przy jeszcze troszeczkę innym ustawieniu, gdzie Gergel był wyżej, Madej był troszeczkę niżej. Także myślę, że można by się pokusić o więcej, ale tak jak powiedziałem, z pokorą przyjmujemy to 1-1, będziemy grać lepiej.
Dziękuję bardzo. Michał.
Panie trenerze, pytanie jest takie, czy ma pan pretensje do Sebastiana Przyrowskiego o stratę tego gola, bo on poszedł tak troszkę w ciemno do podania, którego nie było, zamiast pilnować bramki.
Powiedziałem Sebastianowi po meczu, że no, dwa razy się nie wchodzi do samej rzeki. No, była podobna sytuacja w drugiej połowie, gdzie podawał do Madeja, ale myślę, że podawał ciemno do Jeża. Jerzy jest bardzo dobrym zawodnikiem, który potrafi się utrzymać przy piłce, jednak myślę, że to była niebezpieczna sytuacja i myślę, że Sebastian więcej tego nie powtórzy. Po prostu uczymy się na błędach.
Dziękuję bardzo.
Cóż, nie udało się wygrać. Myślę, że tak do momentu, kiedy strzeliliśmy bramkę, to był To była taka gra, jaką bym sobie wyobrażał. Uważam, że graliśmy agresywnie, byliśmy blisko, zdecydowanie w odbiorze i próbowaliśmy stwarzać sytuację. Natomiast po strzelonej bramce myślę, że już ta gra nie wyglądała tak, jakbyśmy sobie tego życzyli. W drugiej połowie trudno nam było gdzieś tam dojść do sytuacji, jedynie jakieś próby dogrania piłki z boku, które nie były najwyższej jakości, stąd wynik tylko 1-1. Na pewno nie jestem zadowolony, bo oczekiwaliśmy zwycięstwa na inaugurację, ale tak jak powiedziałem, niestety nie udało się.